Wojsko chwali się szkoleniami, zwalczaniem celów szybkich i wolnych powietrznych i ciągłymi treningami obrony przeciwlotniczej. A co z dronami? Chyba nikt nie ma wątpliwości, że drony zagościły na współczesnych polach walki, a przede wszystkim najgroźniejsze są te bezpośrednio uważane przy linii frontu, gdzie po prostu jest ich taka ogromna masa i przenoszą coraz większe ładunki, że nawet dronami nie tylko zwalcza się czołgi, ale nawet drony polują na pojedynczych żołnierzy. Wiemy, że siła ognia jest tak potężna, że dron jest w stanie uderzyć w czołg. Oczywiście atakuje go w najsłabszym punkcie. Jest w stanie okrążyć sobie czołg, powoli wymierzyć i uderzyć tam, gdzie czołg jest najsłabszy. Ale co najważniejsze, jakie jest tego doświadczenia? Doświadczenie jest takie, że zanim czołg zacznie natarcie, uderzy bezpośredni kontakt z przeciwnikiem, to musi dojechać i od tego momentu praktycznie non-stop jest atakowany przez drony. Więc tutaj musimy jednostki zmechanizowane i pancerne muszą wypracować taktykę zwalczania dronów, żeby bezpiecznie dojechały, zanim w ogóle rozpoczną uderzenie. Do tego służą wyspecjalizowane środki powszechnej O P L. No ale teraz wyobraźmy sobie, czy taki środek O P L może towarzyszyć bezpośrednio jednostkom? Nie, musi być na jakimś wozie. Owszem, w stałej obronie można zamontować takiego robota. Robot jak stracimy, to go stracimy i on będzie zwalczał tutaj drony, nie ma żadnego problemu. Bardziej tutaj środki transportowe na samochodach, które się będą przemieszczały. Ale czy samochody mogą towarzyszyć czołgom w bezpośrednim natarciu? No nie bardzo. I zwróćmy uwagę, tutaj ładnie reflektor oświetla sobie cel, ale zwalcza go pojedynczy karabin, czyli jeden z tych pocisków musi trafić mały cel, jakim jest dron. A z czym musimy się zmierzyć? No chyba tutaj to jest najlepszy obrazek. Tutaj jest drużyna droniarzy i zobaczmy, w co jest wyposażona, z jaką ilością. Od takich małych po takie wielkie drony, które są przynosić w stanie duże ładunki, czy nawet już broń i ostrzeliwać poszczególne pozycje. Można podpinać pod to karabiny i strzelać do tego, więc z tym muszą się zmierzyć wszyscy żołnierze różnych rodzajów wojsk, czyli praktycznie do głębokości kilkudziesięciu kilometrów spotkamy takie masowe użycie dronów. I czym to zwalczać? Już pierwsze rozwiązania się pojawiają. Amerykanie mają tutaj zdalny system do zwalczania dronów, czyli wystawiamy w jakimś obszarze i zestrzeliwuje drony. No oczywiście zaczyna być problem, bo w taki system jak rozróżnię swoje drony, więc co do zasady będzie to jakiś system antydostępowy, ale pamiętajmy, że on strzela nadal pojedynczymi kulami, czyli pocisk musi bezpośrednio trafić dron, co może być problemem przy dobrze manewrującym dronie. Mamy tutaj też i strzelby elektroniczne czyli porażające falą elektromagnetyczną i unieszkodliwiające drona. No ale mam też i klasyczną strzelbę na śrut, która trafi drona i go po prostu uszkodzi i zeszczeli. Tak naprawdę musimy mieć pełny system zwalczania dronów w różnych płaszczyznach i po broń ostateczną, czyli to, co ma pojedynczy żołnierz i strzelec. Strzelba może być środkiem zwalczania osłaniania innych, ale nigdy nie będzie podstawowym środkiem zwykłego piechocińca. Musi dostać do ręki coś, co jest bardzo poręczne i dodatkową bronią, którą może ze sobą nosić. Rozwiązań jest wiele, ale widać, że Amerykanie już wprowadzają swoje patenty, czyli standardowy tutaj pocisk do granatnika czterdzieści milimetrów podwieszanego pod karabinem. Pocisk wystrzeliwuje siatkę, która zestrzeliwuje i łapie drona i on spada. Podobne pociski zaczyna się stosować do pistoletów sygnałowych. Po prostu w ten nabój, nabój, w którym można było zamontować spadochron i opadał i oświetlał cel, opadał na spadochronie, równie dobrze można zamontować na nim siatkę. Taki pistolet jest bardzo prosty w budowie, można go masowo produkować, nie jest ciężki, a żołnierz przenosi załóżmy trzy naboje tak zwanej ostatecznej obrony. Kiedy będzie mógł się otrz-, będzie go atakował dron i on po prostu do niego strzeli i ten spadnie. Siatka ma jeszcze tą zaletę, że jeżeli dron ma tutaj zapalnik typowo kontaktowy, jak dostanie siatką, to sam wybuchnie w bezpiecznej odległości. No to już wiemy, że zwalczanie dronów to nic innego jak powszechna obrona przeciwlotnicza, czyli każdy w wojsku musi to umieć i to nie będzie robił tego bronią specjalistyczną. Słynna zasłona tutaj, tak, czy będzie tutaj pionowa, czy skośna, to już jest inna bajka. Różnica polega na tym, że nasze wojska ćwiczą, ale tutaj nigdzie nie ma, wychodzą piechocińcy, tak, osłaniają swój transporter opancerzony i gdzie tu jest zwalczanie dronów? Przecież główną bronią, która ich zaatakuje, to będzie dron. Tak samo czołg jadący dostanie z drona, więc cały czas na treningach musi być ten dyżurny środek ogniowy do zwalczania dronów. Czas najwyższy wprowadzić to w szkolenie i każdy żołnierz musi to trenować. Jeżeli wprowadzamy pistolet sygnałowy z nabojem właśnie do wystrzeliwania dronów, to muszą to ćwiczyć na jakichś tarczach, tak? Na, muszą strzelać, muszą mieć wyposażenie, żołnierze muszą się tego nauczyć. Więc bardziej trzeba się tutaj zastanowić, jak tutaj szybko wdrożyć w przemyśle i do broni, którą już posiadamy, jest odpowiednie rozwiązania, bo równie dobrze może to granat nasadkowy, który kładujemy na broni, strzelamy z tego granatu i on rozstrzeliwuje siatkę czy odłamkami razi drona. Pomysłów jest wiele, ale nic nie słychać, żeby wojsko trenowało. Armia się chwali, że prowadzi ćwiczenia, że zwalcza cela, ale szybko, wolno lecące, bezpilotowe środki i tak dalej, ale jak nadal nie mamy koncepcji zwalczania dronów, tak jej nie mamy. A to jest największe doświadczenie z wojny u naszego wschodniego sąsiada na Ukrainie.
Masz pytania? Zostaw w komentarzu. Podobało Ci się? Naciśnij łapkę, a jak chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj kanał.